Areszt za palenie papierosów na balkonie. Brzmi jak żart? Nie dla posłów, którzy ostatnio nad tym debatowali, a spór musiał rozstrzygnąć sam minister sprawiedliwości. Wyobraź sobie tą sytuację. Lądujesz w areszcie, a współwięźniowie pytają, za co siedzisz? Odpowiadasz, za dymienie na balkonie. Chwila ciszy, a później słyszysz, ja za rozbój dostałem mniej. Ale żarty na bok. Czy palenie na balkonie rzeczywiście stanowi wykroczenie zakłócania spokoju lub porządku publicznego, za które grozi pięć tysięcy złotych grzywny albo nawet areszt? To pytanie zadali sobie posłowie, którzy zastanawiali się, czy dym papierosowy wciągany przez otwarte okno sąsiada to wystarczający powód, by stosować te regulacje. Z jednej strony, zgodnie z prawem niepalący sąsiedzi mają prawo do świeżego powietrza w swoim domu. W końcu dym tytoniowy to nie tylko nieprzyjemny zapach, to zagrożenie dla zdrowia dzieci, osób starszych i alergików. Z drugiej strony, czy aż trzydzieści dni aresztu to jednak nie przesada? Czy naprawdę palacz, który zasmrodził powietrze, powinien być traktowany jak przestępca? Czy na własnym balkonie nie powinieneś mieć prawa robić co chcesz? W końcu wolność Tomku na swoim balkonku, czy jakoś tak. Co postanowił minister sprawiedliwości? Wyjaśnił, że samo palenie na balkonie nie jest z automatu przestępstwem czy wykroczeniem. Ale jeżeli sąsiedzi zgłoszą sprawę, a sąd uzna, że twój dym zakłóca ich spokój, mogą spotkać cię konsekwencje. Od grzywny do teoretycznego aresztu. Czyli jak zwykle, to zależy. A co ty o tym sądzisz? Czy to krok w stronę ochrony zdrowia i spokoju, czy nadmierna ingerencja w prywatność? Podziel się swoją opinią w komentarzach i śledź mój profil, by poznać więcej ciekawostek z zakresu prawa.